Yerba Mate Recenzje, witam serdecznie. W dzisiejszym odcinku będziemy kontynuowali serię Selecty, dokładnie serię dotyczącą różnych wariacji smakowych Selecty. Poprzednio recenzowałem między innymi smak morelowy, który bardzo przypadł mi do gustu, czy na przykład eukaliptusa i miętę, które nie za bardzo mi zasmakowały, czy na przykład acerolę, która była taka powiedzmy średnia. Ale morelowa bardzo dobra, przypomnę, że to prawie będzie, że top trzy yerb smakowych takich owocowych, więc jeśli nie widzieliście jeszcze tego odcinka, zachęcam Was do zobaczenia. A dzisiaj kolejny sztos, można powiedzieć. Będzie to Selecta Green Apple albo Manzana Verde, a z polskiego po prostu zielone jabłuszko. Z frontu opakowania mamy oczywiście zielone jabłko, zaprezentowane również w przekroju, oznaczenie geograficzne Industria Paragwaj, logo oczywiście Selecty, no i mamy boki opakowania. Z jednego boku opakowania mamy między innymi informację żywieniową. Podobnie jak w przypadku smaku morelowego nie mamy tutaj informacji o zawartości kofeiny, mamy tutaj informacje tylko i wyłącznie właściwie o składnikach tej yerby, jak i oczywiście o takich, o makro po prostu. No ale kto sprawdza makro w yerbie? No zawiera to pewną ilość węglowodanów, natomiast jest to taka ilość węglowodanów jak sto gram samego suszu i napar przygotowany z tego zawiera sześć przecinek siedem kalorii, więc no to jest napój zero, można powiedzieć, yerba, tym bardziej, że przygotowujemy standardowo naczynko z pięćdziesięciu gram suszu. I to mamy z boku opakowania, z drugiego boku, aha, i skład. Skład to jest oczywiście ostrokrzew paragwajski i tak jak w przypadku pozostałych yerb z tejże serii, jest to aromat po prostu zielonego jabłka. Nie mamy tutaj żadnych mm, ingrediencji roślinnych, ani żadnych kwiatów, ani żadnych owoców, nic tutaj takiego w selekcie nie uświadczymy. Szkoda, ponieważ dzięki temu yerba ta na pewno by zyskała. Choćby to byłby taki na przykład dodatek po prostu, że tak powiem, dla bajeru, czyli mógłby tu, by tu być na przykład ten aromat jabłkowy dla uzyskania odpowiedniego smaku. No i dodatkowo na przykład kawałki jakiegoś suszonego jabłka, które wcale nie jest drogie, a które by jakoś tam urozmaicało strukturę tejże yerby. No niestety tego nie ma. Z drugiego boku, z drugiego boku opakowania mamy informację o importerach. Znalazł się tu też również importer polski N Polonia, czyli firma Venusti spółka z o o. Ja oczywiście tą yerbę mam Dzięki sklepowi U N Mate, którego, który serdecznie pozdrawiam i z których akcesoriów korzystam przy piciu yerby. Dzisiaj będzie, dzisiaj rozpoczynam testy nowego naczynka, które za chwilę pewnie zobaczycie, natomiast jego recenzja pojawi się niebawem na kanale. Wracamy do yerby. Mamy już omówione opakowanie. Front i tył różni się tylko właściwie wersją językową. Boki opakowania mamy omówione. No jeszcze taka informacja, tutaj widzę z jednego boku, że w zakładzie produkcyjnym Selecty są stosowane normy I S O dziewięć tysięcy jeden, czyli no to są takie po prostu dobre praktyki przemysłowe, tak kolokwialnie rzecz ujmując. W środku znajdziemy worek foliowy, który jest typowy dla Selecty, z oznaczeniami tejże Selecty. No i oznaczeniem yerba mate selecta Compuesta, czyli yerba gotowa do picia, czyli tutaj właśnie nie mamy ostrokrzewu i oddzielnie musielibyśmy dodawać czy to soku jabłkowego, czy suszu jabłkowego. Mamy tutaj po prostu gotowy, można powiedzieć, napój w proszku do wypicia. No i w zapachu jak jest? W zapachu unosi się delikatny zapach yerby. Bardziej bym powiedział, że jest to zapach yerby argentyńskiej. Gdybym miał tak strzelać, że tak powiem, organoleptycznie, to bym powiedział, że sam zapach ostrokrzewu paragwajskiego jest bardzo podobny do e, zapachu ostrokrzewu, który znajduje się w yerbach od Taragui, które są smakowe, czyli tych wszystkich Citrus Litoral e, czy Maracuja. Natomiast tutaj mamy oczywiście yerbę paragwajską, co wskazuje na to, że yerba ta być może będzie troszeczkę łagodniejsza w smaku od poprzednich wersji językowych, na co mam troszeczkę mam nadzieję, no ale to ocenimy oczywiście przy ocenie mm, smaku. Natomiast wróćmy do zapachu. I na tym zapachu tej delikatnej yerby jest taka, można powiedzieć, kołderka z jabłecznika. O, tak, tak bym to powiedział. Także czuć tutaj naprawdę naturalny aromat jabłka. Zapach, no bardzo zachęca do spróbowania. Tutaj za zapach myślę, że można bez problemu, gdybyśmy mieli dać taką szkolną ocenę, bez problemu można dać piątkę. W takim razie przejdziemy do oceny wyglądu, a potem oczywiście ocenimy smak.
Oceńmy, jak wygląda Selecta w wersji Manzana Verde, czyli w wersji zielone jabłuszko. Oczywiście, jak podobnie w przypadku poprzednich Select, nie spodziewam się tutaj znaleźć jakiegokolwiek suszonego zielonego jabłka. A szkoda, bo w sumie jest to chyba najłatwiej, najłatwiejsza wariacja, jaka mogłaby być do zrobienia w tej serii. Mamy więc tutaj aromat, który już czuć, unosi się po całym nasypaniu yerby. Tak jak widzieliście, nie była ona zbyt pylasta i bliżej jest do tej yerby morelowej, którą ostatnio recenzowałem.
To, co można tutaj zobaczyć, to na pewno lepszy kolor niż w przypadku poprzednich yerb. Jest on bardziej równomierny. Zdarzają się oczywiście pojedyncze przebarwienia. Teraz próbowałem złapać malutki czerwony listek, natomiast raczej rzeczywiście trzeba ich bardzo mocno szukać, więc tutaj w tej wersji można powiedzieć zielone jabłuszko rzeczywiście troszeczkę pofarbowało yerbę. Oczywiście się śmieję, bo tutaj nie ma barwnika w żaden sposób, sok jabłkowy nie barwi na zielono, co najwyżej na lekko żółto. Natomiast sam kolor yerby najbardziej podoba mi się ze wszystkich select w tej serii, które miałem. Jeśli zaś chodzi o wielkość, wielkość listków, no to są one raczej drobno zmielone. Oczywiście znajdują się tu frakcje drobniejsze, jak i większe, natomiast raczej mówimy tutaj o zmieleniu niż o jakimś pyle, odpadzie produkcyjnym. Jeśli chodzi o patyczki, no tutaj jest różnie, natomiast nie jest to jakoś tak szokujące w, na tle równomiernego koloru liści, więc w sumie taką ocenę za wygląd w skali szkolnej, no można by tutaj dać albo dobry plus, albo piątkę minus.
Swoją yerbę już przygotowałem. Przygotowałem ją w nowym naczynku i dzisiaj ją piję w formie terere. Tak jak widzicie, wystają mi wręcz z naczynka kostki lodu. Te kostki lodu jest ich dość dużo, ponieważ samej yerby tutaj mam około pięćdziesiąt gramów i yerba gdzieś sięgała mniej więcej dotąd. Naczynko ma trzysta pięćdziesiąt mililitrów pojemności. Kostek lodu takich prostokątnych, że tak powiem, z foremki dostarczonej do lodówek weszło mi dziewięć czy osiem. Więc tutaj naprawdę można przygotować sobie fajny terere, ponieważ pogoda już zaczyna sprzyjać temu terere. No i muszę Wam powiedzieć, że tutaj ta yerba z pewnością, podobnie jak yerba morelowa, no wdziera się, można powiedzieć, z buta wchodzi do tej, do tej top trzy, można powiedzieć, znaczy do top trzy yerb smakowych. No to jest po prostu coś pysznego, ta yerba. Pita na zimno, ponieważ piję ją dzisiaj na zimno, więc zacznę od tego. Pita na zimno, yerba ta w pierwszych zalaniach zaczyna czuć, zaczyna być czuć takie po prostu zielone jabłuszko, sam soczek paragwajski dopiero gdzieś tam się rozwija. Kiedy już troszeczkę ta yerba namoknie tą wodą, zaczyna wtedy po prostu oddawać smak, natomiast zielone jabłuszko dalej jest wyczuwalne. I podobnie tak jak w przypadku yerby morelowej, bardzo mi się to podoba, że te dwa smaki idą naprawdę równolegle do siebie. Przez taką yerbę można przelać, no podobnie jak w przypadku poprzednich yerb, zero przecinek siedem do maksymalnie jednego litra wody, no ale powiedzmy, że zero przecinek siedem, czyli no nie jest ani to dobry, ani nie jest to zły, ani rewelacyjny wynik, jest to dobry wynik.
Ale pita na zimno w takie cieplejsze dni naprawdę jest genialna, jest orzeźwiająca i e, takiego efektu raczej zalewając sokiem jabłkowym nie uzyskacie. Jeśli kiedyś piliście yerbę zalewaną sokiem jabłkowym, to polecam takie soki jabłkowe rozcieńczyć troszeczkę wodą, z tego względu, że będą one, z, no dla mnie na przykład są zbyt słodkie. Naprawdę spróbujcie rozcieńczyć je pół na pół z wodą. Natomiast zmierzam do tego, że w yerbie tej, po prostu takiej jabłkowej selekcji, w przeciwieństwie do yerby, gdybyśmy wzięli czystą i zalewali sobie właśnie sokiem jabłkowym, czujemy tutaj aromat jabłka, natomiast nie czujemy słodyczy jabłka, nie czujemy na przykład kwaśności jabłka, jeśli taki sok byłby lekko kwaśny. Więc mamy tutaj tą ograniczoną paletę, co w przypadku, kiedy sięgamy po tej yerby, może być plusem, ponieważ sięgając po tej yerby oczekujemy jednak ostrokrzewu paragwajskiego aromatyzowanego jakimś owocem i tutaj dokładnie to w przypadku terere się dzieje. Naprawdę przepyszna jest ta yerba, aż się nie mogę powstrzymać od tego, żeby jej co chwilę nie popijać, tylko skończyć tą recenzję. Natomiast jeśli piliśmy, to wypilibyśmy tą yerbę na ciepło, to pierwsze moje spotkanie, ponieważ kiedy piję yerbę, zapisuję sobie takie pierwsze wrażenia ze spotkania, to w moim notesie znalazło się wyrażenie, jakby ktoś spetował na jabłko. To jeśli kiedyś na przykład paliliście z jabłka, to też to jest podobne takie doświadczenie, czyli tutaj yerba zalana na ciepło, wyraźnie ten ostrokrzew paragwajski uderzał, ponieważ to był właśnie ten pet, no i jabłko, ponieważ jest to zielone jabłuszko. Pita na ciepło jest równie dobra, natomiast yy, dla mnie zdecydowanie ta yerba jest lepsza w formie terere. Pita na ciepło, do czego można by porównać to doświadczenie? Oczywiście ten efekt takiego peta w jabłku dość szybko mija, to nie jest tak, że tam cały czas będziemy to czuli, to jest takie pierwsze uderzenie, natomiast później no można by to porównać tak jakbyśmy o, do doświadczenia picia gorzkiej kawy do sernika, do jabłecznika oczywiście. To tak do, do doświadczenie bym porównał. Mamy gorzką słodycz, o której ostatnio wspominałem, taką liściastą, z, pochodzącą z ostrokrzewu paragwajskiego i aromat właśnie szalotki, tego jabłuszka. No i tutaj to jabłuszko to jest naprawdę dobry jest ten aromat. To jest ten aromat podobny do liftów i odwołując się do tej poprzedniej recenzji yerby morelowej, nie powstrzymam się na pewno od zmieszania tych dwóch yerb, ponieważ lift był również w wariancie jabłkowo-brzoskwiniowym i jestem ciekawy, co mi wyjdzie. Przypuszczam, że do terere no nie będzie lepszej yerby, tak mi się wydaje. Na pewno zdam Wam relację z tego eksperymentu, natomiast jeśli chodzi o tą selektę Manzana Verde lub też zielone jabłuszko, no to muszę Wam ją naprawdę polecić. Yy, polecić ją, warto ją kupić razem z tą selektą morelową, jeśli lubicie yerby owocowe, jeśli jesteście fanami tych yy, mieszanek Taragui, czyli Citrus Litoral, Maracuja i pozostałych smakowych od Taragui, ale wolicie yerby paragwajskie, to ta seria, te dwa smaki póki co, na razie naprawdę mogę polecić. One będą, gdyby, gdybym ponownie nagrywał top trzy yerb owocowych, to na pewno będę musiał się zastanowić, czy one nie będą okupowały podium dosłownie. Z tej serii będzie jeszcze selecta o smaku marakui. Mówię specjalnie marakuja, ponieważ tam jest na opakowaniu, na opakowaniu marakuja i no tak się mniej więcej chyba to wymawia i widziałem już tam na grupach, że to nie jest marakuja. No ja mam na to inne zdanie, ponieważ no jest to marakuja, tylko po prostu inny rodzaj, nie ten, co możemy kupić go w sklepie, tylko po prostu inny rodzaj, taki powiedzmy bardziej pastewny, ale dalej jest to marakuja. No ale wracając do tej, do tego jabłuszka, no naprawdę polecam. W, o naczynku, tak jak wspomniałem, będzie za jakiś czas, także żeby być na bieżąco, zachęcam do zasubskrybowania, no i dania łapki w górę, jeśli ten film Wam się spodobał. Dzięki, do kolejnego odcinka. Cześć!